Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam Was serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczymy, jak przedstawiać się będzie właśnie dla Was ten czas. Cieszę się, że jesteście, dziękuję oczywiście za piękne komentarze, za to, że oglądacie, no i na tym kanale właśnie bywacie. Zobaczmy zatem, czego możecie się spodziewać. Single, rycerz pucharów, czyli jakieś powrotowe sytuacje, czwóreczka mieczy dla osób, które mają kogoś, jakieś spowolnienia, karta śmierci dla osób szukających pracy, pieniędzy, sprawiedliwość dla osób, które mają już tutaj pracę, no i sąd ostateczny na zdrowie, więc tutaj idzie czas rozliczeń i zmian. No, układ jest taki troszkę mieszany. Ja bym powiedziała, że troszeczkę też napominający i nieco ostrzegawczy, ale nie aż tak bardzo, jakby się wydawało. Mamy rycerza pucharowego dla singli. No i tak, z jednej strony niektóre osoby mogą być zadowolone, bo ktoś coś do nas wróci w kwestii uczuć, ale zwykle rycerz pucharowy oznacza powrót do czegoś. Nie zawsze on jest pozytywny, bo na przykład jeśli ktoś nas zawiódł, a przeważnie rycerz pucharowy zawodzi, bo on tylko mówi, mówi, ale nic nie robi konkretnego, no to on po prostu nas przenosi do tej samej sytuacji, ale niczego nowego nie wnosi tak naprawdę, więc będą jakieś powroty. Mogą być czcze obietnice, oczywiście piękne słowa, ale nie poparte właśnie postawą czynu, czyli że po prostu no, może być miło, romantycznie, ale z tego nic konkretnego nie wyniknie. Natomiast osoby, które mają kogoś, mają tutaj czwóreczkę tutaj mieczy, no karta blokad, karta snu, karta uśpienia, spowolnienia. W ogóle męska karta, czyli mężczyźni mogą się odwracać, tak? Może być to kryzys w relacji, może być to zastój, może być czyjaś choroba też, która spowoduje, że w relacji będzie ochłodzenie też w jakimś sensie i będzie trzeba przeczekać ten czas. Odwrócenie może być też na naszym poziomie oczywiście, gdzie będziemy potrzebować jakiegoś spokoju. A więc w tym czasie na przykład nie załatwiamy ważnych spraw, które chcieliśmy wcześniej załatwić i pomyśleliśmy, o, to będzie świetny tydzień, załatwię teraz. Nie. Niestety nie, bo coś tutaj to po prostu zablokuje. Karta z kolei dla osób, które szukają pieniędzy, pracy, karta śmierci. Bardzo dobra karta, bo ona oznacza zakończenie jakiegoś etapu. Czyli jeżeli było nam trudno, ciężko, nie mogliśmy sobie poradzić z aspektem finansowo-zawodowym, teraz to się zakończy. Po prostu wejdziemy w nowy etap, Coś nas uwolni, wyzwoli, wejdziemy w dobrą współpracę, nawiążemy jakąś właśnie współpracę, zdobędziemy środki pieniężne, zakończy się negatywny okres i wejdziemy właśnie w coś, co pokaże nam zupełnie nowe ścieżki. Bardzo fajnie karta transformacyjna może też oznaczać, że to my się zmienimy, na przykład poprzez nasze pomysły otworzymy sobie nową ścieżkę finansową, zawodową i bardzo fajnie, bo ta karta niesie bardzo takie mocne przesłanie. No ale karta tutaj dla osób, które mają pracę, już jest troszkę surowszą. Dlaczego? Bo sprawiedliwość oczywiście jest fajną kartą dla osób, które, no wiadomo, tam wykazują się, cały czas działają, są aktywne, zbierają pochwały i w karcie rozliczeniowej, no to jeśli działaliśmy dobrze, no to będzie dobrze, ale jeśli mieliśmy jakieś problemy, kłopoty, no nie działaliśmy zgodnie z założeniami, jakimiś celami, no to sprawiedliwość nas troszkę tu poustawia. Albo będziemy mieć reprymendę, albo już będzie to po prostu koniec, tak? W skrajnych przypadkach jest to rozwiązanie umowy, rozejście się. Natomiast jeszcze jest to czas ostrzegawczy też jednocześnie, czyli jeszcze możemy naprawić pewne kwestie. Uważajmy na sprawy formalne, dokumenty, no i jakość wykonywanej pracy, dlatego że niestety będą patrzeć nam na ręce. No i karta na zdrówko, na zdrówko to sąd ostateczny. Tutaj oczywiście sąd niesie informacje też rozliczeniowe i w kwestii zdrowotnej też. Jeśli się obijaliśmy, nie staraliśmy, ach, tam gdzieś mieliśmy pewne, no, zasady, to się odwróci od nas, czyli pokaże, że no niestety na przykład w wynikach badań czy w jakichś innych aspektach po prostu nasze zdrowie wykaże prawdę, tak? No jest to karta rozliczeniowa. Ci, co się starali, no to wiadomo, to tak jak trochę podobnie jak w sprawiedliwości. Jak jest dobrze, to jest dobrze, natomiast jeśli były negatywy, no to też może być ostrzeżenie albo już tutaj no coś nieprzyjemnego, tak jakaś nieprzyjemna wiadomość, choć też często się zdarza, że można coś jeszcze odkręcić na przykład, tak? No i tutaj nie wolno nam popełniać błędów z przeszłości, powielać jakichś negatywnych schematów działań, zachowań, postawy. No, zwróćmy uwagę na układ słuchu, bo ucho w sądzie ostatecznym jest newralgicznym punktem. Mogą być stany zapalne, zaburzenia słuchu, równowagi. No i słuchajmy rad, bo to jest karta, tutaj bym powiedziała, związana z radami, które musimy i powinniśmy wziąć do naszego serca. Układ jest specyficzny, nie jest najtrudniejszy, ale na pewno gdzieś tam pokazuje, że pewne rzeczy nie będą szły tak, jak byśmy chcieli, choć to jest czasowe, dacie radę, zrozumienie pewnych rzeczy powoduje, że łatwiej jest nam je przechodzić. I tego oczywiście Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie, drogie lwy.
Już przechodzę do Was. Zobaczmy, jak u Was przedstawi się właśnie ten przyszły tydzień. Jak zwykle dziękuję za to, że jesteście. Fajnie, że tutaj komentujecie. Dziękuję za piękne komentarze, za pozdrowionka, za serduszka, no za wszystko, za cudowną energię. Zobaczmy zatem, jakie karty dla Was się ukażą właśnie w tym momencie. Single. Piękna karta, dziesiątka pucharowa. Osoby zajęte, as mieczy. O, dla osób szukających pieniędzy, pracy, królowa denarów. Karta dla osób, które mają pracę, księżyc. No i zdróweczko, siódemeczka pucharów, jakaś iluzja. Tutaj na iluzję zwłaszcza będzie trzeba uważać. No i układ jest trochę mieszany, tak? Single powinni się cieszyć, bo mają bardzo dobrą kartę, jedną z najlepszych w układzie. Jest to dziesiątka pucharów, która niesie informację o tym, że kto szuka, ten znajdzie. Często karta mi się z tym kojarzy, że jeśli szukamy czegokolwiek, a teraz jesteśmy w kategorii miłości, to znajdziemy kogoś wartościowego, z kim będziemy chcieli założyć rodzinę, być na stałe, na dobre, na złe i będziemy się z tego cieszyć. Jest to karta pozytywnych rozwiązań, gdzie los sprzyja. Jak wiemy, no, pewne rzeczy zależą od nas, ale i też nie. Więc tutaj ta dobra energia jak najbardziej się nam przyda. Wychodźmy do ludzi, czeka nas jakaś uroczystość, zaproszenie. No i potencjał może tkwić w naszym najbliższym otoczeniu, czyli może ktoś z rodziny, przyjaciół czy osób nam znanych okazać się być punktem zwrotnym w poszukiwaniach właśnie miłości. A więc coś dobrego, otwieramy się, działamy i korzystamy z tej pozytywnej energii. Natomiast as mieczy jest dla osób, które mają tutaj kogoś, dla osób, które na przykład planują ślub, formalizację, to jest to bardzo dobry czas, bo te osoby będą zadowolone, bo te dokumenty, to wszystko się sfinalizuje. Dla osób, które są już w sfinalizowanych relacjach, czyli takich sformalizowanych, no jest to czasem karta ostrzegawcza. Może być to karta stagnacji, rozwodu, separacji, tak? No aspektów tych przecinających, dlatego że jest to też karta rozdzielająca, czyli po prostu rozliczeniowa. Wszystko, co dobre, no to dobrze, ale jeżeli jest nagromadzone coś złego, to albo to zmieniamy, albo niestety idziemy w tą negatywną stronę i przecinamy, tak? Jest to raczej czas rozmów, formalności różnego rodzaju, dokumentów, nad którymi się teraz skupimy i nasza relacja będzie raczej relacją intelektualną niż emocjonalną.
Natomiast karta dla osób szukających pieniędzy, pracy to Królowa Denarów. Tutaj pragmatyczna, praktyczna, bogata lub zamożna w ogóle osoba, kobieta może nam pomóc, może nas wciągnąć do jakiegoś układu, interesu, dzięki której właśnie to polepszą się nasze tutaj kwestie materialne czy zawodowe. Bardzo dobra karta mówiąca o tym, że awans społeczny jest możliwy. Powinniśmy dbać o swoje interesy, myśleć tak samo pragmatycznie, wygodnie i dążyć do powiększenia tego majątku w sposób racjonalny. Tak? Nie jest to karta intencjonalnie emocjonalna, jest to karta kalkulacji i chłodnych analiz, które prowadzą do właściwych rozwiązań. Natomiast tutaj księżyc jest dla osób, które mają pracę i tu układy międzyludzkie mogą być skomplikowane, coś może się kryć w zanadrzu, jakieś tajemnice mogą się nagle ujawniać i w ogóle możemy czuć, że coś jest nie tak, tak? W ogóle musimy uważać, bo ktoś może sprawiać jakieś mylne wrażenie. Niektórzy mogą wydawać się przyjaciółmi, choć nimi nie są, lub odwrotnie, będziemy myśleli, że ktoś negatywnie o nas myśli czy patrzy, a tak naprawdę w ogóle jego spojrzenie nie dotyczy nas, choć takie wysyła do nas wrażenie. Tutaj trzeba uważać na układy, na fałszywe właśnie spojrzenie. Tylko racjonalny umysł może nam pomóc i szukanie złotego środka, czyli nie wpadanie ze skrajności w skrajność, bo przejaskrawianie czy dobrej, czy złej energii może prowadzić do załamań percepcji, czyli po prostu źle będziemy oceniać sytuację. Ale trzeba uważać, bo to jest karta oszustwa jakiegoś, więc właśnie albo siebie oszukamy, albo ktoś nas zmyli i przez to niewłaściwie ocenimy daną osobę czy sytuację. No i karta zdrowotna to siódemeczka pucharów, karta także iluzji, karta trudnych wyborów przede wszystkim, bo możemy mieć kilkanaście opcji do wyboru, do koloru, jak to się mówi w kwestii leczenia, sposobu leczenia, lekarzy, tak, no różnorodność tego wyboru jest fajna, a z drugiej strony może prowadzić do zastojów. Uważajmy, byśmy nie kierowali się powierzchowną informacją. Niestety powierzchowność w tej karcie także jest błędem, bo możemy nie odkryć prawdziwego potencjału, czyli jeżeli będziemy wybierać lekarzy, terapię, ćwiczenia, cokolwiek to będzie w zdrowiu, w kwestii zdrowotnej, to musimy się jakby wgłębić w szczegóły danego aspektu. I to jest bardzo ważne, byśmy po prostu nie popełniali takich błędów jak ocenianie zbyt szybkie, zbyt pochopne. Zwróćmy uwagę na hormony, układ hormonalny właśnie, kwestie związane tutaj oczywiście z przepływem wody w organizmie, nerki. No i ogólnie tutaj wyspy trzustkowe mogą też sprawiać jakieś kłopoty. Natomiast sama w sobie karta nie jest zła, bo wybór nie jest zły, tylko musimy umiejętnie do niego podejść, co jest najistotniejszą kwestią właśnie w tym momencie. Tego Wam życzę, będzie dobrze, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie. Spójrzmy na Was, jak karty pokażą Wasze przeznaczenie właśnie w tym momencie. Zobaczmy, czego możecie się konkretnie spodziewać. Oczywiście kłaniam się nisko, dziękuję za piękne komentarze, za to, że oglądacie, no i za to, że na moim kanale po prostu bywacie. Jest mi jak zawsze miło. No i spójrzmy, co się będzie tutaj działo. Dziewiątka pucharowa dla singli, rydwan dla osób, które mają kogoś, siódemeczka mieczy w aspekcie oczywiście szukania pieniędzy, pracy, dziesiątka denarów dla osób, które mają pracę, bardzo dobrze. Oj, piękna karta dla osób, które tutaj chcą wiedzieć, co czeka ich w zdrowiu, a więc bardzo dobra karta, fajna, perspektywiczna, silna, dodająca wigoru i przekazująca dobre wiadomości. Zaczynamy od też bardzo ciekawej karty, dziewiątki pucharowej, która to niesie informację o tym, że jeśli jesteśmy singlami, będziemy się bawić. Karta trochę hedonizmu, zabawy, celebracji, zaproszeń, przebywania w większym gronie ludzi i spotykania też ludzi, którzy po prostu się tutaj bawią. Raczej karta zachęcająca po prostu do zabawy, ale nie jest to jeszcze karta mówiąca, że wejdziemy w stałą relację. Tutaj możemy poznawać, tak, w trakcie zabawy, cieszyć się, radować i właśnie z tej chwili powinniśmy jak najbardziej korzystać, natomiast sama w sobie karta no nie niesie jeszcze tej informacji takiej stabilizacyjnej, gdzie już wiemy, że poznaliśmy właściwą jednostkę. Tutaj raczej będziemy przebiegać, ja bym powiedziała, bawić się i właśnie no, na razie planować przy tej karcie się nie powinno, no bo to jest tylko takie życie trochę chwilą, tak? Ale też jednocześnie na nudę nie będziemy narzekać. <clears throat> Przepraszam. Jeśli chodzi o osoby zajęte, to mamy tu rydwan. Rydwan, karta ruchu, podróży, zmiany miejsca zamieszkania, planowania podróży, bardzo dobry czas, by udać się gdzieś w fajne, miłe miejsce. Karta wiadomości, jakichś zmian i troszkę konfliktów, bo może być tak, że jakieś sytuacje będą wymagały od nas odważnych decyzji, a te decyzje będą wymagały właśnie takiej siły woli. No i z tym mogą być związane konflikty wewnętrzne, zewnętrzne.
Najistotniejsze jest to, by kierować się jednocześnie tym, co mówi serce i umysł jednocześnie, dlatego że to jest tutaj dosyć ważne, byśmy nie ulegali jednej ze stron, tak, konkretnie, gdyż tylko dwa spojrzenia mogą nam pomóc w takiej prawdziwej ocenie sytuacji. No i karta dla osób szukających pieniędzy pracy, siódemeczka mieczy, karta sprytu, okazji. Jest to fajna karta z jednej strony, bo mówi o tym, że intelektualnie jesteśmy gotowi do czegoś, że możemy sprytnie właśnie wykorzystywać jakieś sytuacje, układy, zależności dla naszej korzyści oczywiście, ale musimy uważać, żeby nas ktoś też nie oszukał. Żebyśmy sami się nie oszukali, żebyśmy nie przekombinowali. Pieniądz jest w zasięgu ręki, ale też możemy właśnie jak zbyt szybko będziemy myśleć bez wnikliwej analizy, to możemy się po prostu oszukać. A więc <clears throat> możliwości szybkiego zysku i nawet lekkiej czy jakiejś fajnej pracy, tak? Ale byśmy tego nie przekombinowali, tak? Musimy wszystko przeanalizować i wszystko sprawdzać, bo przy tej karcie takie powierzchowne podejście, no niestety często się pokazuje. Natomiast karta dla osób, które mają oczywiście pracę, dziesiąteczka denarów, karta stabilizacji, jakiegoś awansu, poczucia, że jesteśmy w takiej grupie silnej, zwartej, także miejsce pracy jest korzystne dla nas. Tutaj jakieś dobre wiadomości, możliwość właśnie podwyżki, jakiejś pochwały, ważnego wydarzenia, no i generalnie dobrych układów międzyludzkich, tak? Więc tutaj jakby ten tydzień nie powinien być konfliktowy i raczej pewne rzeczy powinny przebiegać schematycznie, choć wzrostowo w tendencji związanej ze sferą materialną, czyli że po prostu będziemy mieć świadomość, że na przykład też przyjdzie do nas wiadomość, która natchni nas i pokaże, że no, czekają na nas większe pieniądze i będziemy z tego bardzo mocno zadowoleni. No i karta na zdrowie to trzy buławy, trójeczka buław, karta nadziei, rekonwalescencji, siły podróży, też czasem ważnej podróży w kwestii zdrowotnej, ale w ogóle karta relaksu, czyli jeżeli pytamy, czy to jest dobry czas, żeby odpocząć, zwolnić tempo, jak najbardziej tak. Karta też odzyskania siły po jakichś trudach, dobrego samopoczucia. Może być też wyjazd na przykład do sanatorium, który też nas bardzo mocno wzmocni po prostu i będzie to też dla nas bardzo korzystne. Zwróćmy uwagę na kości, stawy, szczególnie kolana i plecy, no bo tutaj mogą pojawić się stany zapalne i kwestie bólowe w tym obrębie. Natomiast także jest to karta z tutaj stanów podgorączkowych.
i czasem czasowych takich osłabień, jeśli chodzi o kwestię mięśniową. Natomiast i tak to jest naprawdę bardzo dobra karta i niesie bardzo pozytywne przesłanie, którego ja bym się trzymała. Układ ciekawy, mam nadzieję, że Wam się także spodobał. Jakby co, piszcie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej.